Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Sprawdźmy sobie na szybko, jak się zachowuje Bitcoin, antykruchy Bitcoin, Store of Value, Safe Haven, lek na całe zło na świecie, na kryzysy finansowe, na wojny. Co się dzieje z Bitcoinem w obliczu eskalacji konfliktu na Ukrainie. No już od dłuższego czasu jesteśmy w sporej korekcie albo w bessie na Bitcoinie, ale to jeszcze na końcu pokażę statystyki. Dzisiaj duża czerwona świeczka, prawie 7% na minusie. No wszystkie krypto w dół. A co się dzieje z nic niewartym złotem, które Grayscale pokazywał w swojej reklamówce, jak ludzie wyrzucają złoto, żeby kupować bitcoina. Dzisiaj prawie 2% w górę złoto. Ostatnio jakiś trend boczny z szansą na wyjście górą. I co się dzieje na przykład z ropą w obliczu większych konfliktów. I jeszcze statystyki odnośnie bitcoina, który ponoć jeszcze nadal jest w hossie. Zmiana za ostatnie 24 godziny prawie 6%. W ostatniej godzinie prawie 0, minus 3%. Za 7 dni minus 17%. Ostatni miesiąc minus 2,8% i od ostatniego roku minus 20%. No wykres wygląda tak. Wykres już pokazywałem wcześniej. Od ATH mamy już minus 47% i minęło już ponad 106 dni od ATH. Ale co ciekawe, niektórzy nadal twierdzą, że mamy hossę na Bitcoinie. No ciężko, ciężko te argumenty obronić przy takich wartościach, jak tutaj mamy. Dzięki, do usłyszenia, do następnego razu.